Kluby przekształcały się w spółki, a ja zostałem przedsiębiorcą, tak, Ignaczakiem, o podmiot jednoosobowy.
I ty zostałeś przedsiębiorcą Ignaczakiem.
<laughs> Także od tamtego momentu, tak, to jest 15 lat. No kupa czasu i kupa zmian na lepsze. Na pierwszy rzut oka to na pewno się różniła infrastrukturą, w której żeśmy występowali. Chociażby słynna hala w Nysie, która była zwana małą dziuplą, kurnikiem, czy jakkolwiek, na której jeszcze do tej pory występują Nyszanie i gra tam ten zespół. Myślę, że teraz już nie spełniałaby wymogów, jakie narzuciła właśnie profesjonalna Liga Piłki Siatkowej. Te wymogi istnieją od kilku ładnych lat i aby być jakby czynnym uczestnikiem i brać udział właśnie w rozgrywkach plusligowych, potrzebujesz posiadać piękny obiekt na ileś tysięcy ludzi. Kiedyś takiego czegoś nie było, nie było chociażby wykładziny, czy tego przysłowiowego teraflexu, w którym się mówi, gdzieś to odróżniało i teraz nam ułatwia jakby odczytywanie i sędziom pola gry. Kiedyś to się grało na parkiecie, gdzie było mnóstwo linii i zdarzały się chociażby wpadki, że facet zagrywał z 6 metra i ani nie zorientował się sędzia, ani sam zainteresowany zagrywający. Dopiero jak mu ktoś tam podpowiedział, że stary, jeszcze 3 metry brakuje, to się przesuwał. No ale to mówię, to w tym natłoku linii było ciężko się gdzieś tam zorientować. No to na pewno poszło do przodu. No, realizacje przede wszystkim telewizja, która się pojawiła po kilku jakichś tam latach, gdzie zaczęła wspierać to jako widowisko. Myślę, że sami kibice, oprawy meczowe, wyglądało to zupełnie, zupełnie inaczej. Chociażby pierwsze mecze Ligi Światowej i reprezentacji, gdzie nasz sponsor jakby zabierał i przywoził z Warszawy kibiców autokarami, żeby zapełnić halę, żeby nie było wstydu, że nikt tej siatkówki nie ogląda. Dzisiaj już takiego problemu nie posiadamy. No i same, myślę, stroje zawodników, graczy, te zespoły.
Ile miałeś koszulek w Częstochowie, jak trenowałeś na początku?
No ile miałem nie, no to akurat w Częstochowie już nie było takiego problemu, bo już wtedy były takie zalążki i początki jakby współpracy klubów z jakimiś firmami.
To miałeś sprzęt porządny.
Może nie było to, co to jest teraz, że mamy szyte to wszystko pod wymiar i grało się w za dużych jakichś koszulkach, które niekoniecznie były dopasowane i wisiały troszkę jak na wieszakach, ale już to było, już była ta namiastka tego profesjonalizmu i tego sprzętu. Natomiast trzeba było go szanować, bo w dobrym tonie było ten sprzęt zwrócić Jak się odchodziło z klubu, trzeba było zdawać i każdy był rozliczany zarówno z koszulek, która później przechodziła jakby na kolejnego zawodnika, zaszywało się nazwisko i kolejny nakładał trykot i jechał z robotą. Gdzieś tam zaczynałem swoją karierę jako młody, można powiedzieć, taki adept siatkówki i gdzieś tam pierwsze te starcia jakby z polską rzeczywistością i autokarami, no było wiadomo, że dzisiaj jeździmy super szybkimi autokarami z klimatyzacją, z telewizorem i innymi udogodnieniami, toaletą i czymś takim jak internet nawet w autokarach na dzień dzisiejszy. Wtedy, no, proszę Państwa, był zwykły autosan czy jakiś inny ogórek przysłowiowy, którym się jeździło. Podróż zazwyczaj gdzieś 400-kilometrowa trwała w granicach 11 godzin, więc nie było profesjonalnego prowadzenia u sportowców, każdy lubiał zapalić, więc generalnie atmosfera robiła się zaraz tłoczna i można powiedzieć gęsta w autokarze. Jak się tylko wchodziło do autokaru, już było napalone, żeby pan prezes miał napalone, bo pan prezes jak wsiadał, to już była przygotowana atmosfera pod stolik karciany, grało się w karty aż do momentu, kiedy autokar się nie zatrzymał. Pamiętam jedną taką anegdotę, że postanowili z racji tego, że no już siekiera wisiała i głowę mogło komuś obciąć, że postanowili, że nie będą palić ci starsi panowie, gdyż mogą podtruwać młodzież, która nie paliła, czyli mnie. I postanowili, że będziemy robić przystanki na papierosa. Jak zorientowaliśmy się, że do Wrocławia godzinę, zamiast godziny wycieczka trwała 3 godziny, bo co chwila trzeba było się zatrzymywać na papierosa i na siusiu przysłowiowe, no to szybko wróciliśmy jednak do wentylacji małymi okienkami i jednak palenia, żeby pan prezes miał napalone. Także no te autokary jednak poszły do przodu, infrastruktura, jaką są drogi, też poszła do przodu. Dzisiaj nawet lata się samolotami, my jako Asseco Resovia mamy taką możliwość, że mamy lotnisko w Rzeszowie i gdzieś na te dłuższe loty, chociażby do Gdańska, żeby nie jechać przez cały nasz kraj, korzystamy z takich udogodnień, jakim jest chociażby lotnisko i latanie samolotem. Także to na pewno też poszło do przodu i pieniądze, o których rozmawiamy na dzień dzisiejszy w klubach, to już nie są te pieniądze i te budżety, które były załóżmy 10-15 lat temu, tylko to już są grube miliony, a co za tym idzie, to idzie gruby profesjonalizm.